Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 16 stycznia 2026 roku. No i co, mamy nowe zestawy, czyli zestaw Fionna i Cake za 2800 i zestaw Lodowy Król i Cytryndor za 3200. I mamy w nich nowe skiny i itemy, czyli człowiek Fiona za 1500. Tak się prezentuje, wraz z takim stylem. I styl Lego. Prismo za 300. Wraz z takim stylem. Kryształowy miecz Fiony za 800. Kotka Cake za 1600. Tak to wygląda. Wraz z takim stylem. I styl Lego. Cymbały za 300. Wraz z takim stylem. Naleśniki literackie Cake za 300. Lodowy król za 1500. Tak się prezentuje. Wraz z takim stylem. I styl Lego. Lodowy miecz lodowego króla za 800. Ulep przyjaciela za 300. Gunter za 600. Wraz z takim stylem. Perkusja lodowego króla za 800. Cytryndor za 1500. Tak to wygląda. Wraz z takim stylem. I styl Lego. Mały cytrusek za 400. Wraz z takim stylem.
I Niedopuszczalne za 300. I mamy nową emotkę, czyli Mona Lisa za 500. Tak się tutaj prezentuje. Wrzuć na luz za 500. Sztama i szpagat za 300. Toosie Slide za 500. Salto ocaleńca za 200. Spójrz na księżyc za 500. New Women. Options. Kaiju numer 8 nadal w sklepie. South Park to samo. Dropy Fortnite nadal w sklepie. Shaunart to samo. Echo tańczącej z wiatrem i zestaw podwójne echo nadal w sklepie. Powróciły Adidas Ultra Boost 1.0 X Fortnite Victory Crown Black. Air Jordan 5 Black Metallic. Crocs Classic Clog White. I Nike Air Baltoro. Wyskok za 1200. Skryty za 800. Słoneczna kąpiel za 200. Kolb za 1200. Owocowa piękność. Iskra.
Załamka za 200. Śmieciolot za 500. Ekspertka za 1200. Przykładnica za 500. Dyndalski za 500. Star Oakley za 1200. 28 lat później to samo. Sklep sezonu OG nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo. Odpalaj silniki nadal w sklepie. Bruno Mars to samo. Lisa nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj zakładki na fali i zestawu Down Ways to Die. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub za łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, hashtag EpicPartner, hashtag reklama. No i się z wami żegnam, siemneczko.